Ej, czekajcie!
Cze- No wiem. Tylko uważajcie, bo tu jest śledź, żeby się na śledzia nie... Trzy, cztery, puszczacie. I jeszcze raz pod górę, a potem zmiana będzie.
Ej, popchnijcie się później! Trzy, dwa, jeden, i! Jak się
Pod górkę! Pod górkę! Pod górkę teraz!
O nie! Tam! Nie, pod górkę. Oni będą musieli skoczyć na ścianę!
Teraz pod górkę.
Jezus, ile to? Idzie! Będziecie musieli skoczyć na ścianę, żeby zlecieć! Na ścianę! Na ścianę!
<laughs>
Jedziemy po piasku. Dobra. Mały kłopot.
Oho. <laughs> Żyjecie?
Co to było? Chodzi? Teraz ja. Ja jestem jeszcze...
Czekajcie jeszcze, nie? Niech oni się ustawią. Ustawią się. Zieloni gotowi! I pan Błażej. To dawać tam za ostatnią bramkę. Jeszcze nie podchodzimy do ostatniej bramki. Naładowani wszyscy! Naładowani jesteście! To uwaga! Wojna! Tymek, ale pomarańczowi nie grają. Żółty, zielony.
Ja nie dostałam.
Co już dostałem? To ręce do góry i schodzimy.
Przeładowuję.
Czemu na mnie wszyscy?
Będzie ładowała, będzie ładowała.
Kuba!
Co?
Dawaj go ja!
Ammo nie mam!
Wszyscy mają mieć okulary na głowie. Na oczach w sumie, nie na głowie. Uwaga, uwaga, półtorej minuty zostało. Filip dostał. Nie ściągaj okularów, Filip. Powiedz, dostałem i na bok. O, ja też dostałem. Dostał Mikołaj. Okej.
Kasia!
I uwaga, jeden, jeden żółty wam został, zieloni, no to dawać. Jest, koniec. Dobra.
Co ona tam robi?
I puszcza flagę. Dawajcie ją tam, gdzie była. Zawieź ją tam, gdzie była.
Kogo my w obronie mamy?
I to też jest na czas. Zostało wam, wam półtorej minuty.
Musicie dojechać!
Puść flagę, zawieź ją z powrotem. A dobrze, Tomek, o to chodzi. No bierz ją, Franek. Dostał. I uciekaj z nią. Krzysiek musi ją dowieźć do, do swojej.
To tu nikogo nie ma.
No.
A to jest Olek.
Jest. Żu- Zieloni zdobyli flagę. Koniec.
Dobra, dobra, dobra.
Kuba dostał. Dostał. Tylko musisz ją do... O, która flaga będzie pierwsza? Jest! Niebiescy pierwsi dobiegli. Niebiescy wygrali. Drużyna, która strzeli z tego chaosu piłkę do bramki przeciwnika, zostaje. Po piłkę ktoś musi iść. No właśnie, sk- skaczemy z jednej na drugą. No jeszcze tylko jedna została i możesz jeszcze raz iść.
Jestem.
No i możesz wyjść i jeszcze raz iść.
Ja już to teraz przeszłam.
No i na koniec.
Ej, o, kurczaki! Ja nie teraz spadnę! Ja niby nie spadnę. Ja się na tych, co nikt nie trzyma, bardzo boję, a ty? Ja też! Ja tak mam, ja się trochę boję.
Najmłodsi dali radę.
Wiecie co, ja może sobie po sekundzie zostawię. A bo ja jakby ktoś padł do ziemi i tam czekał. Jeszcze raz!
Kto?
Papież!
Jeszcze raz to?
Papież!
Papież. E, gdzie?
W pokoju!
W pokoju. Z kim?
Panią Izą!
Papież w pokoju z panią Izą. Co robili?
Całowali się!
Papież w pokoju z panią Izą. Całowali się. O!
Pan Błażej!
Pan Błażej. Gdzie?
W pokoju!
W pokoju. Z kim?
Kucharką!
Z kim? Pan Błażej w pokoju z kucharką. Co robili? To! Lewandowski. Gdzie?
W saunie!
W saunie. Z kim?
Panem Mariuszem!
O, co robili?
Pali!
O. <laughs> Kto? Sprzątaczka. Gdzie? Sprzątaczka w Tojtoju. Z kim?
Z majonezem!
Z kim?
Z majonezem!
Co robili?
Grali Miralda!
Aha. No, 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 no,
No.